Drodzy widzowie, bardzo serdecznie witam Was w Brodnicy, czyli w mieście, w którym można powiedzieć, że rozpoczęła się polska historia księżniczki Anny Wazówny, niezwykłej księżniczki. Dlaczego niezwykłej? No choćby dlatego, że w znaczący sposób przyczyniła się do rozwoju sztuki zielarstwa w naszym kraju, była gruntownie wykształcona i znała aż sześć języków i to biegle. Za mną widzimy pomnik Anny Wazówny, Anna Wazówna, szwedzka królewna, starościna brodnicka, a dalej pałac, który był jej rezydencją w latach tysiąc sześćset piąty do tysiąc sześćset dwudziestego piątego. Proponuję, żebyśmy na chwilę zajrzeli do tego pałacu. Anna Wazówna była osobą światłą, inteligentną i gruntownie wykształconą. Stworzyła w Brodnicy silny ośrodek intelektualny, który szczycił się tolerancją religijną, a tutaj we wnętrzach tego pałacu często przyjmowała uczonych, pisarzy i artystów, których zresztą hojnie wspierała finansowo, ponieważ była mecenasem nauki i sztuki. Anna Wazówna. No dobrze, chodźmy teraz na zamek. No właśnie, Anna Wazówna urzędowała na Zamku Brodnickim. Za chwilę wejdę na wieżę tego zamku, no, dosyć wysoko, ale najpierw kilka słów o naszej księżniczce. Otóż ona była córką Jana trzeciego Wazy i Katarzyny Jagiellonki. Urodziła się w Szwecji, dorastała w Szwecji, tam dostała staranne wykształcenie, a potem po śmierci matki w tysiąc pięćset osiemdziesiątym trzecim roku była najbliższą osobą dla jej brata Zygmunta. Kiedy on został królem Polski, Anna pojechała wraz z nim do naszego kraju i uwaga, po dwóch latach musiała wrócić do Szwecji. Dlaczego? Dlatego, że zdaniem polskiego dworu miała za duży wpływ na Zygmunta trzeciego Wazę. No dobrze, chodźmy. A więc podsumowując, Anna przyjechała do Polski w tysiąc pięćset osiemdziesiątym siódmym roku wraz ze swoim bratem Zygmuntem, kiedy on został królem Polski. Po dwóch latach musiała wrócić do Szwecji, potem znowu przyjechała do Polski w dziewięćdziesiątym drugim roku, a potem w roku tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym ósmym już została w Polsce na stałe. Podobno Anna była zdolniejsza od swojego brata Zygmunta, który bardzo liczył się z jej zdaniem. No i trudno się dziwić, że w roku tysiąc sześćset czwartym otrzymała starostwo brodnickie. Anna Wazówna była mecenasem nauki, kultury i sztuki. Bardzo interesowała się zielarstwem i ziołolecznictwem. No i pomagała leczyć nawet samego króla Zygmunta i jego dwór. A więcej o czasach Anny Wazówny w Brodnicy opowie nam dyrektor Muzeum w Brodnicy, pan Marian Marciniak, ale z nim umówiłem się na dole, więc musimy zejść na dół.
Panie dyrektorze, co się działo w Brodnicy za czasów Anny Wazówny?
Za czasów starostowania rodziny Działyńskich i później Anny Wazówny Brodnica przeżywała złoty wiek. Musimy pamiętać także, że Anna Wazówna stworzyła w Brodnicy ośrodek, silny ośrodek intelektualny.
Jak ten zamek wyglądał wtedy?
Jak wyglądał, zaraz zobaczymy w, na wystawie w piwnicach zamkowych. Serdecznie zapraszam.
Świetnie, czyli schodzimy do podziemi.
Schodzimy do piwnic.
No, panie dyrektorze, ten zamek w czasach Anny Wazówny rzeczywiście wyglądał zupełnie inaczej. Był dziedziniec, był zamkiem po prostu.
Tak, i pełnił funkcję urzędu starosty. Tu również mamy ślady po działalności remontowej, którą przeprowadziła na zamku Anna Wazówna. Na wierzchołku wieży, który zmieniła na barokowy, z gotyckiego na barokowy, znajduje się chorągiewka z jej inicjałami i datą tysiąc sześćset szesnaście.
Chyba jednak zadawałem za dużo pytań i tak to się skończyło. Ale i tak bardzo się cieszę, że przyjechałem do Brodnicy, że podążałem śladami Anny Wazówny. Naprawdę, w ogóle bardzo polecam Kujawsko-Pomorskie. Ja lubię tu być. Do zobaczenia. Help! Hilp, Hilfe! Jelpa! Tak jest chyba po szwedzku. Jelpa! Pomocy! Help! Hilfe! Pomocy!